Adrian Nowak żył w świecie sterylnych powierzchni i wyciszonych rozmów. Jego apartament na ostatnim piętrze szklanego wieżowca był sanktuarium minimalistycznego luksusu, gdzie każdy przedmiot miał swoje precyzyjnie określone miejsce, a widok na miasto był jedynym dozwolonym chaosem. Podobnie wyglądało jego życie, uporządkowane, przewidywalne i całkowicie pozbawione emocjonalnego bałaganu. Rządził swoim imperium finansowym z chłodną precyzją chirurga, dla którego ludzie byli jedynie zmiennymi w skomplikowanym równaniu zysków i strat. Uczucia uważał za balast, niepotrzebną komplikację, która zaciemniała osąd i prowadziła do błędnych decyzji. Samotność była ceną, którą płacił za sukces, a z czasem stała się jego najwygodniejszym pancerzem. Tego wieczoru siedział w ekskluzywnej włoskiej restauracji, miejscu, które wybrał nie dla kuchni, ale dla jej reputacji. Była to scena, a on grał główną rolę wszechmocnego biznesmena, który mógł kupić wszystko i wszystkich. Jego goście, potencjalni inwestorzy z Mediolanu, byli pod wrażeniem jego nonszalancji i władzy, która emanowała z każdego gestu. Adrian czuł ich podziw i karmił się nim. Zamawiał najdroższe wina, nie patrząc na ceny, i opowiadał o swoich ostatnich podbojach na rynku, jakby mówił o pionkach na szachownicy. Kelnerka, która ich obsługiwała, była niemal niewidzialna, stanowiła jedynie element scenografii. Poruszała się cicho i sprawnie, z profesjonalnym, choć zmęczonym uśmiechem przyklejonym do twarzy. Adrian zauważył, że jej ręce lekko drżały, gdy nalewała wino, a pod oczami miała cienie, których nie zdołał ukryć makijaż. To drobne pęknięcie w idealnej fasadzie lokalu irytowało go. Było ludzkie, a on nie miał czasu na ludzkie niedoskonałości. Kiedy upuściła serwetkę, schylając się, by ją podnieść, jej ruch był o sekundę za wolny. Dla Adriana ta sekunda była wiecznością, zakłóceniem w perfekcyjnie wyreżyserowanym przedstawieniu. Chcąc zaimponować swoim włoskim partnerom i pokazać swoje obycie, nachylił się do jednego z nich i powiedział płynnym, toskańskim dialektem, pewien, że nikt inny przy stoliku ani w pobliżu go nie zrozumie. Guarda queste, è lenta come una lumaca. Probabilmente è l'unica cosa a cui pensa e la mansie per la sua miserabile vita, spójrz na nią, jest powolna jak ślimak. Pewnie jedyne, o czym myśli, to napiwek na swoje nędzne życie. Jego gość zaśmiał się cicho, z aprobatą. Adrian poczuł ukłucie satysfakcji. Kelnerka wyprostowała się, a jej twarz była spokojna, niemal obojętna. Podała czystą serwetkę. A potem, cichym, ale idealnie czystym i pozbawionym akcentu włoskim, odpowiedziała, patrząc mu prosto w oczy. Mi scusi, signore, se il peso del mondo a volte rallenta anche i passi più determinati. Le assicuro che la mia vita, per quanto possa sembrarle miserabile, hektarów un valore che non si misura in mans, proszę mi wybaczyć, proszę pana, jeśli ciężar świata czasami spowalnia nawet najbardziej zdeterminowane kroki.
Zapewniam pana, że moje życie, jakkolwiek nędzne może się panu wydawać, ma wartość, której nie mierzy się w napiwkach. W restauracji zapadła cisza, przynajmniej w świecie Adriana. Dźwięk sztućców, śmiechy przy innych stolikach, wszystko zniknęło. Słyszał tylko jej słowa, które uderzyły go z siłą fizycznego ciosu. Były precyzyjne, eleganckie i pełne godności, która całkowicie obnażyła jego prostacką arogancję. Jego włoscy goście zamarli, patrząc z niedowierzaniem to na niego, to na nią. Uśmiech zniknął z ich twarzy, zastąpiony przez zażenowanie. Adrian poczuł, jak na jego kark wpełza gorący rumieniec. Po raz pierwszy od lat, a może i w całym swoim dorosłym życiu, poczuł się mały i zdemaskowany. Ona odwróciła się i odeszła, by zająć się innymi obowiązkami, zostawiając go z echem swoich słów i kompletnym spustoszeniem w jego starannie zbudowanym wizerunku. Następnego dnia Adrian nie mógł się skupić. Siedział w swoim biurze, otoczony wykresami giełdowymi i raportami, ale jego myśli krążyły wokół wczorajszego wieczoru. Jej twarz, jej spokojny głos, jej nieskazitelny włoski, wszystko to wracało do niego z natrętną regularnością. To nie była tylko kwestia urażonej dumy. Było w tym coś więcej, coś, co poruszyło w nim dawno uśpioną strunę. Wezwał swojego asystenta, Marka, człowieka lojalnego i dyskretnego, który pracował dla niego od lat i był jedną z niewielu osób, które tolerowały jego trudny charakter. Znajdź wszystko, co możesz, na temat kelnerki z restauracji La Dolce Vita. Pracowała wczoraj wieczorem. Chcę wiedzieć, kim jest. Marek skinął głową bez słowa. Był przyzwyczajony do dziwnych poleceń swojego szefa, ale to wydawało się inne. Raport leżał na biurku Adriana już po kilku godzinach. Elżbieta Wójcik. 32 lata. Samotna matka. Jej historia była jak tragiczna powieść. Kiedyś była obiecującą studentką filologii włoskiej na uniwersytecie, najlepszą na roku, z planami na karierę akademicką. Jej świat zawalił się, gdy jej syn, Tomasz, zachorował. Diagnoza brzmiała jak wyrok, rzadka, wrodzona wada serca, wymagająca skomplikowanej i niezwykle kosztownej operacji za granicą. Elżbieta rzuciła studia, porzuciła marzenia i podjęła każdą pracę, jaką mogła znaleźć, by zebrać pieniądze. Pracowała na dwa etaty, ledwo wiążąc koniec z końcem, a suma potrzebna na operację wciąż wydawała się nieosiągalna. Mieszkała w małym, wynajmowanym mieszkaniu na obrzeżach miasta. Jej życie było ciągłą walką, a ciężar, o którym mówiła, był aż nadto realny.
Adrian czytał te informacje i czuł narastający w nim dziwny niepokój. Jego cynizm podpowiadał mu, że to typowa historia, jedna z wielu. Ale coś w jej godności, w sposobie, w jaki mu odpowiedziała, nie pasowało do roli ofiary. Postanowił wrócić do restauracji. Tym razem poszedł sam, bez blichtru i świty. Usiadł przy małym stoliku w kącie i czekał. Kiedy Elżbieta go zobaczyła, na jej twarzy pojawił się cień napięcia, ale podeszła do niego profesjonalnie. W czym mogę pomóc? Zapytała po polsku, jej głos był chłodny i zdystansowany. Adrian wyjął z portfela wizytówkę i położył ją na stole obok czeku. Czek był wystawiony na kwotę, która z pewnością pokryłaby koszty operacji. To za wczoraj, powiedział krótko. Chciałbym pomóc. Spojrzała na czek, potem na niego. W jej oczach nie było wdzięczności, tylko chłodna ocena. Nie potrzebuję pańskiej jałmużny, odparła, odsuwając czek z powrotem w jego stronę. Moja duma nie jest na sprzedaż, a już na pewno nie za cenę pańskiego poczucia winy, zaskoczył go jej opór. Był przyzwyczajony, że pieniądze otwierają wszystkie drzwi i rozwiązują wszystkie problemy. Po raz pierwszy ktoś odrzucił jego ofertę, traktując ją jak obrazę. To nie jest jałmużna, próbował argumentować, czując się niezręcznie. To propozycja. Dla pani syna mój syn nauczył mnie, że są rzeczy ważniejsze niż pieniądze, odpowiedziała. Na przykład szacunek. Coś, o czym pan, jak widać, nie ma pojęcia, zabrała jego zamówienie i odeszła, pozostawiając go z uczuciem porażki głębszej niż jakakolwiek biznesowa klęska. Ta odmowa zaintrygowała go jeszcze bardziej. Kobieta, która desperacko potrzebowała pieniędzy, odrzuciła je z powodu dumy. To było nielogiczne, irracjonalne, a przez to fascynujące. Zaczął drążyć głębiej. Marek, z rosnącym zdziwieniem, kontynuował swoje dochodzenie. Okazało się, że sytuacja Elżbiety była jeszcze gorsza, niż się wydawało. Poza walką o zdrowie syna, była uwikłana w długi u lokalnego lichwiarza, człowieka znanego z bezwzględności, niejakiego Czerwińskiego. Pożyczyła pieniądze na leki i specjalistyczne konsultacje, a teraz odsetki rosły w zastraszającym tempie, a Czerwiński stawał się coraz bardziej natarczywy. Adrian poczuł ukłucie gniewu. To nie był już tylko abstrakcyjny problem. To była konkretna osoba, drapieżnik żerujący na desperacji kobiety, którą on sam upokorzył. Widział w Czerwińskim karykaturę samego siebie człowieka, który wykorzystuje słabość innych dla własnej korzyści. Różnica polegała na skali i metodach, ale istota była ta sama. Ta myśl była dla niego nie do zniesienia. Postanowił działać, ale tym razem inaczej. Nie mógł po prostu rzucić pieniędzmi. Musiał zrozumieć. Zaczął pojawiać się w miejscach, gdzie mógł ją obserwować z daleka. Widział ją wychodzącą z mieszkania wcześnie rano, z twarzą pełną determinacji.
Widział ją w parku, bawiącą się z małym, bladym chłopcem, którego oczy, mimo choroby, błyszczały inteligencją i radością. Tomasz był mały jak na swój wiek, szybko się męczył, ale jego śmiech był zaraźliwy. Adrian patrzył na nich z ukrycia, czując coś, czego nie czuł od dawna, rodzaj tęsknoty za prostym, ludzkim ciepłem, które emanowało z tej dwójki. W tych momentach jego pancerz z cynizmu i obojętności zaczynał pękać. Przypominał sobie własne samotne dzieciństwo w wielkim, pustym domu, gdzie rodzice byli zawsze zajęci pomnażaniem majątku, a jedynym jego towarzyszem była opłacana niania. Pewnego popołudnia, gdy obserwował ich z samochodu zaparkowanego po drugiej stronie ulicy, zobaczył, jak do Elżbiety podchodzi mężczyzna. Był duży, ubrany w tani garnitur, a jego twarz miała wyraz drapieżnika. Adrian rozpoznał Czerwińskiego ze zdjęć dostarczonych przez Marka. Lichwiarz mówił coś do Elżbiety, jego gesty stawały się coraz bardziej agresywne. Chwycił ją za ramię. Elżbieta próbowała się wyrwać, jej twarz pobladła ze strachu. Mały Tomasz schował się za jej nogami, płacząc. W tym momencie coś w Adrianie pękło. Nie myślał. Działał instynktownie. Wysiadł z samochodu, przeszedł przez ulicę i stanął między nimi. Zostaw ją w spokoju, powiedział cicho, ale jego głos był twardy jak stal. Czerwiński spojrzał na niego z pogardą. A ty kto? Jej rycerz w lśniącej zbroi? Adrian spojrzał lichwiarzowi prosto w oczy. Od dzisiaj masz do czynienia ze mną. Każda próba kontaktu z nią lub jej synem będzie miała konsekwencje. Zrozumiałeś? W jego głosie była obietnica absolutnej ruiny, poparta miliardami na koncie i armią prawników. Czerwiński, choć był twardzielem w swoim małym świecie, rozpoznał prawdziwą władzę. Zbladł, puścił ramię Elżbiety i wycofał się bez słowa. Elżbieta patrzyła na Adriana zszokowana. W jej oczach mieszały się strach, nieufność i cień wdzięczności. Dlaczego to robisz? Zapytała cicho. Bo nikt nie zasługuje na takie traktowanie, odpowiedział, patrząc na małego Tomasza, który wciąż tulił się do jej nogi. I bo byłem w błędzie. Co do ciebie. Co do wszystkiego, to było najszczersze wyznanie, na jakie było go stać. To był moment, w którym przekroczył granicę. Nie było już powrotu do jego starego, pustego życia. Zobowiązał się. Adrian wiedział, że samo odstraszenie Czerwińskiego nie wystarczy. Musiał zniszczyć go systemowo, a jednocześnie rozwiązać problem operacji Tomasza. Zbliżała się coroczna gala charytatywna organizowana przez jego firmę, wielkie wydarzenie, na którym zbierała się cała śmietanka towarzyska i biznesowa miasta. Zawsze traktował to jako uciążliwy obowiązek, okazję do poprawy wizerunku. Teraz zobaczył w tym narzędzie.
Zmienił cel zbiórki. Gala miała być poświęcona finansowaniu leczenia dzieci z rzadkimi chorobami serca. I miał plan, jak uczynić ją niezapomnianą. Zaprosił Elżbietę i Tomasza na galę jako gości honorowych. Z początku odmówiła, nie chcąc być częścią jego publicznego spektaklu. Ale Adrian przekonał ją, mówiąc, że to nie chodzi o niego, ani nawet o nią. Chodziło o Tomasza i inne dzieci, którym mogliby pomóc. Mówił o szansie, a nie o jałmużnie. Zgodziła się, choć wciąż z wahaniem. Na liście gości, ku zdziwieniu wielu, znalazł się również Czerwiński. Lichwiarz, chcąc obracać się w lepszym towarzystwie, przyjął zaproszenie, nieświadomy pułapki, jaką na niego zastawiono. Wieczór gali był olśniewający. Sala balowa lśniła od kryształów i drogich kreacji. Adrian czuł na sobie spojrzenia wszystkich, ale po raz pierwszy nie dbał o to, jak go postrzegają. Był skupiony na swoim celu. Kiedy nadszedł czas na jego przemówienie, wszedł na scenę i spojrzał na zebranych. Zamiast standardowej, nudnej mowy o korporacyjnej odpowiedzialności społecznej, zaczął mówić osobiście. Przez większość życia wierzyłem, że wartość człowieka mierzy się stanem jego konta, zaczął, a jego głos niósł się po cichej sali. Myliłem się. Prawdziwą wartość poznałem kilka tygodni temu w restauracji, gdzie w akcie taniej arogancji obraziłem kelnerkę w języku, którego, jak sądziłem, nie zrozumie. Ona odpowiedziała mi z godnością, która obnażyła moją pustkę. Opowiedział całą historię. O Elżbiecie, jej walce, jej synu. Mówił o jej sile i odwadze. A potem zaprosił ją na scenę. Elżbieta w prostej, ale eleganckiej sukience, którą dla niej wybrał, stanęła obok niego, drżąc. Ale kiedy spojrzała na publiczność, jej strach zniknął. Zaczęła mówić o Tomaszu, o miłości matki, o nadziei, która nigdy nie gaśnie. Jej proste, szczere słowa poruszyły wszystkich do głębi. W sali panowała absolutna cisza. Wtedy Adrian przeszedł do finału. Na wielkim ekranie za jego plecami pojawiło się zdjęcie Czerwińskiego. W naszym mieście są ludzie, którzy żerują na takiej desperacji, powiedział Adrian, jego głos był teraz zimny jak lód. Ludzie tacy jak pan Czerwiński, który jest dziś z nami na sali. Człowiek, który groził tej kobiecie i jej choremu dziecku, by wycisnąć z niej ostatni grosz, na ekranie zaczęły pojawiać się dowody zebrane przez jego ludzi, nagrania, dokumenty, zeznania innych ofiar. Czerwiński zbladł, próbował wstać i wyjść, ale drogę zablokowali mu dyskretnie ochroniarze. Skandal wybuchł z pełną siłą. Wszyscy odwrócili się w stronę upokorzonego lichwiarza. Jego reputacja legła w gruzach w ciągu kilku minut. Po przemówieniu zapanowało poruszenie.
Ludzie podchodzili do Adriana i Elżbiety, składając gratulacje i deklarując hojne datki. W ciągu godziny zebrano kwotę wielokrotnie przewyższającą koszt operacji Tomasza. Adrian ogłosił, że nadwyżka zostanie przeznaczona na fundację, którą założy, by pomagać innym dzieciom. Zwycięstwo było całkowite. Później, gdy goście powoli się rozchodzili, Adrian znalazł Elżbietę stojącą na balkonie i patrzącą na światła miasta. Podeszła do niego. Dziękuję, szepnęła. W jej oczach nie było już nieufności, tylko głęboka wdzięczność i coś jeszcze zrozumienie. Adrian wziął ją za rękę. Jej dłoń była ciepła i delikatna. To ja dziękuję, odpowiedział. Pokazałaś mi coś, czego szukałem przez całe życie, nie wiedząc nawet, że tego szukam. Stali tak przez chwilę w milczeniu, a to milczenie było bardziej wymowne niż wszystkie słowa, które wypowiedzieli tego wieczoru. Po raz pierwszy w życiu Adrian nie czuł się samotny w swoim apartamencie na szczycie wieżowca. Czuł, że jego świat, do tej pory tak pusty, zaczyna się wypełniać. Minął rok. Sceneria była zupełnie inna. Zamiast sterylnego biura czy lśniącej sali balowej zielony, nasłoneczniony ogród za domem na przedmieściach. Domem, który Adrian kupił, ale który Elżbieta zamieniła w prawdziwe domostwo. Na trawie bawił się chłopiec. Był to Tomasz, teraz pełen energii, z ledwo widoczną blizną na piersi, jedynym śladem po przebytej operacji. Jego śmiech wypełniał powietrze. Adrian, w zwykłych dżinsach i koszuli, turlał się z nim po trawie, udając potwora. Dawny rekin finansjery, zimny i niedostępny, zniknął bez śladu. Na jego miejscu był mężczyzna, który na nowo odkrył radość życia. Elżbieta patrzyła na nich z tarasu, uśmiechając się. Podeszła i usiadła obok Adriana na trawie. Położyła głowę na jego ramieniu. Stworzyli nową, niekonwencjonalną rodzinę, zbudowaną nie na więzach krwi, ale na wspólnym doświadczeniu, empatii i wyborze. Adrian prowadził swoją firmę, ale jego priorytety się zmieniły. Fundacja imienia Tomasza stała się jego pasją, ratując życie dziesiątek dzieci. Odkrył, że pomaganie innym przynosi mu satysfakcję, której nigdy nie dały mu żadne pieniądze. Spojrzał na Elżbietę i Tomasza, na ich roześmiane twarze oświetlone popołudniowym słońcem, i zrozumiał. Przez całe życie gromadził bogactwo, budował imperium, zdobywał władzę. A jednak jego największym, najcenniejszym nabytkiem była chwila, w której został upokorzony przez zmęczoną kelnerkę w drogiej restauracji. To właśnie tam, w ruinach swojej arogancji, odnalazł swoje odkupienie i prawdziwy sens. Zrozumiał, że prawdziwe bogactwo to nie to, co można kupić, ale to, czego nie można stracić: miłość, rodzina i poczucie, że jest się komuś potrzebnym. I w tej prostej prawdzie odnalazł spokój, którego tak długo szukał.